Cześć wszystkim. Za chwilę tutaj będę mieć dwie nowe kurki. Będą to nioski, ale y, oczywiście będą te ozdobne. Więc ja wam robię cięcie i widzimy się, jak kurki już przyjadą z moim tatą. Widzimy się do zapoznania koguta kurami. To pa, pa! Dobrze, już usadowiłem wszystkie kurki. Takie ładne one są. No ta jeszcze nie taka ładna, ale patrzcie na tą. Nie wiem, czy to jest kurka ozdobna, ale taka masywna. Patrzcie, jak chce zaatakować Felcia. Patrzcie, jak są ściśnięte, biedna Lukrecja. Ale dwa ładne, nawet nowe nabytki. Patrzcie, co ona robi. Jest trochę agresywna. No właśnie, dziubie mnie. Ale ta jest nawet fajna. Już się ładnie usadowiła. Ta się jej nie boi tutaj niczego. Ale trochę tej jest jej żal, bo się trochę boi. Felcia, no, nie da za wygrane. Tak samo Balbina. A Helenka i <laughs> Lukrecja biedne, zgniecione mają to zupełnie w nosie. Oj, kurki. Dobrze, więc to by było powoli na koniec tego odcinka. To był bardzo krótki filmik, bardzo fajny. A ja się z wami żegnam, papa, i piszcie, czy kurki wam się podobają.